Osoby niepełnosprawne. Jak myślę, na listach Koalicji Obywatelskiej w razie szczęścia dostania się do parlamentu będzie głównie tymi sprawami zajmować się pani.
Tak, oczywiście chcę być głosem tych osób, tych niepełnosprawnych, ponieważ w przeszłości też pracowałam jako w samorządzie. Byłam pełnomocnikiem do spraw osób z niepełnosprawnością i miałam realnie wpływ na sprawy tych osób, tak? Byłam jakby zaangażowana. A obecnie jestem logopedą, nauczycielem, oligofrenopedagogiem, ale też jestem doradcą zawodowym w fundacji i tam też zajmuję się sprawami osób z niepełnosprawnością.
W pełni się zgodzę, że wybory, które czekają nas 15 października, są wyjątkowe. Po 8 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości nie możemy pozwolić sobie na kolejne 4 lata niszczenia naszej ojczyzny. Musimy zadbać o to, żeby Polska faktycznie była silnym, demokratycznym krajem, krajem proeuropejskim, krajem, w którym szanuje się bez wyjątku wszystkich obywateli.
Chcę walczyć o drogi, ścieżki rowerowe, chodniki, czyli konkretnie chcę być w Komisji Infrastruktury. Również chcę walczyć o przedsiębiorców, bo przedsiębiorcy w tej chwili mają naprawdę ciężko, szczególnie te małe firmy, które nie mogą sobie, że tak powiem, poradzić z ZUS-em, z opłatami, z stawką, którą wiecznie obecny rząd podnosi i trudno jest im związać koniec z końcem.
Na tych spotkaniach rozmawiamy o przyszłości Polski. One są zupełnie inaczej zbudowane niż spotkania władzy, która na swoje spotkania wpuszcza ludzi za specjalnymi przepustkami, z legitymacjami partyjnymi, kordon policji strzeże wejścia albo jakiś ochroniarzy. U nas te spotkania są otwarte i są taką rozmową, bo kto się zgłosi, ja mam ten zaszczyt, że udzielam tego głosu. No jedyną barierą jest czas, który upływa, no i kiedyś muszę powiedzieć, jestem strażniczką czasu i musimy kończyć. Natomiast one są tak bardzo otwarte, że ja już zaczęłam szukać wielkich miejsc, czyli poszłam już w amfiteatry, ponieważ wszystkie sale stają się już za małe.
Tworzymy 11 rządów w Europie. Mamy zielonego prezydenta w Austrii, mamy zieloną panią burmistrz Barcelony czy burmistrza Budapesztu. W Europie zieloni są w politycznym mainstreamie, natomiast my faktycznie stawiamy pierwsze kroki. Od 4 lat zieloni są lojalnymi koalicjantami Platformy Obywatelskiej w ramach Koalicji Obywatelskiej. Mamy 4 posłów, w tym na przykład dobrze Państwu znaną Klaudię Jachirę czy posłankę z Wrocławia Małgorzatę Tracz. I bardzo się cieszymy, że teraz po 4 latach odnawiamy te śluby i wspólnie idziemy razem do wyborów.
Tak, ja wychodzę do poszczególnego człowieka i rozmawiam z nim. I bardzo wielu Polaków widzi, co się dzieje i mówi dość tego, musicie to zmienić, musimy to, a ja bym powiedziała inaczej, musimy to zmienić. Nie my, politycy, sami to zmienią, tylko zmienią wszyscy Polacy. Polacy są bardzo mądrzy, widzą, co się dzieje, mają refleksję. Niektórzy mówią, tak, głosowałem na PiS, wstyd mi jest, ale widzę, co się dzieje, już więcej nie zagłosuję. I myślę, że coraz więcej Polaków naprawdę widzi, co się dzieje. A przecież chcemy normalnej Polski, takiej przewidywalnej, takiej, gdzie prawo się zmienia po przemyśleniach, gdzie pewno, że każdy popełnia błędy. Myśmy też popełnili błędy, jak rządziliśmy, ale odebraliśmy naukę i tych błędów będziemy się wystrzegać.
To są trudne wybory. Trudne w porównaniu z tymi, które wielokrotnie były za nami. Bijemy się tak naprawdę o Polskę. O to, żeby Polska nie była podzielona. O to, żebyśmy mogli razem jako społeczeństwo rozmawiać przy stole, a nie dzielić się, bo często jest tak, że na spotkaniach rodzinnych również nie rozmawiamy z sobą, albo jeżeli rozmawiamy, to mamy różnych zdań dużo i kłócimy się. Chodzi o to, żebyśmy po prostu tej Polski nikt nie okradał, żebyśmy po prostu mogli, żeby szanse funkcjonowania były równe dla wszystkich.
No ja do kościoła uciekałem. Jedno pytanie może pan mi.